Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę żurawka. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Żurawka, rodzaj roślin należący do rodziny skalnicowatych. Liczy ponad pięćdziesiąt gatunków występujących w naturze w Ameryce Północnej. Wiele gatunków i mieszańców między nimi uprawianych jest ze względów ozdobnych, głównie jako rośliny okrywowe. W naturze występują zwykle w wilgotnych lasach i w miejscach skalistych, na zboczach gór lub klifów nadmorskich. Kolorowe liście żurawek tworzą zwarte kępy. Niektóre odmiany mogą osiągnąć dość pokaźne rozmiary, sięgając nawet do kolan. Kwiaty żurawek są mało okazałe, na wiotkiej łodydze wyrasta delikatny kwiatostan w formie wiechy. Rośliny te stosunkowo wolno rosną. Mają niezwykle dekoracyjne liście, bardzo ciekawa i charakterystyczna blaszka występuje w kolorach od żółtej, różowej do ciemnobordowej, zielonej i wielokolorowych. Kwitną od czerwca do lipca. Zarówno liście, jak i kwiaty są różnobarwne. Dobrze rośnie w półcieniu. Podłoże powinno być przepuszczalne, próchniczne. Najlepiej średnio wilgotne i o odczynie obojętnym. Lubią ściółkowanie. Polecane są na rabaty, obwódki, skalniaki oraz tworzą ciekawe zwarte kompozycje z innymi niskimi roślinami. Warto sadzić wokół strumyków i oczek wodnych.